Cześć, jestem Janek i mam 13 lat. Interesuję się astronomią. Moim marzeniem jest polecieć w kosmos, tak jak dokonał tego m.in. Sławosz Uznański-Wiśniewski. Ostatnio napisałem nawet list do Sławosza, którym wygrałem ogólnopolski konkurs literacki. Pokażę Wam, co robię wieczorami, a czasem nawet nocami, gdy inni już śpią. Pokażę Wam, jak wygląda superksiężyc. Superksiężyc to potoczna i astrologiczna nazwa zjawiska, gdy Księżyc jest wyjątkowo blisko Ziemi, przez co sprawia wrażenie, jakby był bardzo duży i o wiele jaśniejszy. Myślę, że otrzymane stypendium przeznaczyłbym na zakup sprzętu komputerowego lub smartfon z najlepszym aparatem fotograficznym, który umożliwi mi robienie zdjęć w jeszcze większym przybliżeniu i super jakości.